Dawaj Max, naprzód! I brawa, punkt dla Maxa zaliczony! Czyli póki co wszyscy po punkcie, oprócz Maćka z Dziubieli. I dajmy im szansę na rewanż. Grzegorz tańczy na swoim bojowym rumaku. Już ruszył. I niestety bez punktów tym razem. Maćko cieszy się, rechocze pod nosem. Sam ruszył, wyrwał do przodu. A i niestety narowisty ten. No i Maćko przejechał obok konia. Sami widzicie, świeży rumak prosto z najlepszych stajni. Dlatego to może jeszcze trochę narowisty i nie do końca ułożony. Nie mówiąc też o tym, że taki upał, to tym biednym konikom też we znaki się daje. I moi mili, może to i trochę czasu zajęło, ale punkt zdobył i w końcu wyrównał sytuację. I Max następny. Max pędzi na swoim ogierze. Zobaczcie, jak huknął. Siniak na ramieniu pączka nie zejdzie mu pewnie ze 2 tygodnie i biedny Maharadża mało z drzazgi się nie rozpadł. I jeszcze jedno ostatni przejazd na Saracena. Grzegorzu, ruszaj! Pięknie, mocno uderzył, przycelował, a podmuch był wiatru tak silny, że aż deska tam spadła. I Dawid z Piechowa, kopia pochylona, wzrok skupiony i Saracen przycelowany, brawa dla niego! No i skrada się Maćko z Dziubieli. Czy rozjedzie pączka, czy przejedzie bokiem? Nie wiadomo, najpierw slalomem próbował ruszyć. Pewnie chce teraz wyrównać te swoje straty. Co prawda to nie jest slalom gigant, więc nie trzeba między palikami, wystarczy jak prosto się pojedzie. I już pędzi. No i pięknie, przycelowany, uderzony. I już wraca na swoje miejsce.
To nie było, że każdy jeden z jedną osobą, nie? Widzisz?
Więc walną w głowę, przegrywają. Babcia, oni tak dają. Padają.